Dzisiaj będziemy... Cześć i czołem, dzisiaj będziemy się bawić bruderami. Znów w domu. Dzisiaj mamy o ta, taki towar. Musimy go zawieźć i wyładować na naszą farmę. Yy, jedziemy sobie Masejem na naszą farmę. Już proszę. Land Rover naprawiony jest. O, tutaj rozkładamy dźwig. Yy, jeszcze trzeba mister Marka oczywiście włożyć. Włożone. I sobie rozkładamy dźwig. Yy, musimy to tutaj postawić. Mamy tu już. Odpalamy sygnały. Zniżamy i zaczepiamy. Sygnał włączone. Dobra, już się włączyły. Ciężkie to trochę jest. Spuszczamy. Nowy nabytek Lind u nas na farmie. Dostałem, tak w ogóle to dostałem bana dwudniowego mm, w Pace Driving, więc nie wiem nawet za co. No trochę driftuję tą nową B M-ką, fakt, ale ani razu jeszcze mi się nie udało tak bardzo komuś przeszkodzić w jeździe. Tak czy siak to już wcześniej dostałem innego reporta. Już. Bo maluch mnie wnerwił. Jak zwykle maluchy wnerwiają, dobra.
To tak. O! No i ostatni nam został. Obniżamy. No. Trzeba bardziej obniżyć. Znów zapomniałem wziąć skani, więc znów skani nie ma. Niestety. Na odcinku. Tylko skani nie ma. No. No Mercedes tu stoi, ten zepsuty niestety. Koło odpadło i drzwi. Nie przyjęli reklamacji, więc nie dostanę nowego. A ani mi nie naprawią. No więc trzeba jakoś to koło naprawić. O, już skończyliśmy. Bo tak składamy. O, zaczepione. Gasimy. Lusterka chowamy. Masę trzeba zaparkować. To parkujemy. Co to jest? O, Land Rovera. To wjeżdżamy przyczepką małą. Bo mała jest do przewozów. Takich rzeczy do dźwigu. Dźwiga. No i masę, masę oczywiście parkujemy. I zapraszam do subskrybowania i lajkowania i udostępniania innym filmom. To my już sobie będziemy kończyć. Jeszcze masę zaparkuję. Z obciążnikiem. No to cześć i czołem. Do następnego odcinka. Pa!